오빤 딱 내 스타일.
Siemanko, tu Explode MC, <laughs> a dzisiaj ze mną jest
Planted.
Planted.
HD Planted.
Oj.
Jezu.
To jest prezentacja serwera Creative KabuRabu.
Jezu.
Bukarabu.
O, zakaz wjazdu. Ej, no był zakaz wjazdu, czekaj. Patrz, zakaz wjazdu.
Niszczymy go.
Jej. Na tym serwerze właśnie mamy działkę.
Opcja survival też jest opcja.
Działkę, taką jedną wielką, bo połączyliśmy.
Bo można się ten włączyć. Czekaj, coś pod spodem.
Zobaczcie, jaka wielka jedna działka. Ej, Explode, mam pomysł na domek.
Co?
Zamek.
O, lapis lazuli. Lapis dla żuli.
Explode, może budujemy zameczek.
A to jest węgiel, chyba. Ja gram na teksturce serwerowej, także nie pobierajcie jej, bo jest głupia.
A mówiłeś na początku, że jest fajna.
Na początku myślałem taka. A nie mogę niszczyć tam. Dobra, nie możemy za głęboko kopać w tym miejscu.
Co to zakup?
Już. Co ty robisz?
Co tam, co?
Mieliśmy wspólnie wymyślić coś, a nie.
To zamek!
Ja powiedziałem, że nie, bo zamek głupio będzie wyglądał obok zamka.
A, no w sumie. Czekaj, to co by tu zbudować?
Mój epicko ulepszony <laughs> łuk. Jezu, miecz. Uderzenie 2, moc 4.
Co robimy?
Ja sąsiadowi wyrzucam śmieci.
Co robimy?
To tak, o, po tej stronie możemy zrobić magazyn. Dobra, to czekaj, czekaj, czekaj. Pomyślimy po nagraniu, chodź tu koło mnie. Się pożegnamy. Pięknie. No. O Jezu, jakiś gościu. Wipusia. O nie, ona. Dobra, to my się z wami żegnamy. <laughs> No, jest na ujęciu. <clears throat> Jeszcze tam jakiś gościu. To nara.